Napiszcie w komentarzu imiona swojego rodzeństwa, łapka w górę i oglądamy.
O, założyłaś to samo co ja, słodko. Założyłaś to samo co ja?
No. Ale mówiłam ci wczoraj, że ja to zakładam.
Nie, ja to zakładam.
Nie, ja ci mówiłam już wczoraj.
Nie, zdejmuj to!
No chyba żartujesz! Adu, mogę tą twoją welurową torebkę?
No. No dobra. Wiedziałam!
Jezu. Adu, wychodzę z Kacprem.
Co? No.
Mama kazała zapytać, czy chcesz iść z nami.
Nie no co, to nie będę wam przeszkadzać, baw się dobrze.
Adu,
No.
wychodzę z Kacprem.
No.
Mama kazała zapytać, czy chcesz iść z nami. Powiedz, że nie.
Ale ja chcę iść z wami. Mamo! Idę z Marti z Kacprem! Ej, ale by było super, gdybyśmy miały chłopaków, którzy też są braćmi i byśmy chodzili na podwójne randki i te sprawy.
No i miałybyśmy te same nazwiska.
Ja biorę starszego.
No chyba żartujesz, on mi się podoba.
Nie, ja rezerwuję go.
Niech wygra lepsza.
Okej.
Pożyczysz mi szczotkę, bo zgubiłam, nie mogę znaleźć swojej. O, dzięki. O Jezu. Pluknęłaś na mnie wodą. Pożyczysz mi szczotkę, nie mogę swojej znaleźć. O.
Nie widzisz, że używam?
No. No ty jesteś głupia jakaś. Ja pierdolę. Mamo!
Dobra, Marti, mama i tak już się domyśla, więc musimy powiedzieć jej prawdę.
Hmm.
Jak chcesz, to ja wezmę to na siebie.
No co ty? Dobra, ja już się z tym pogodziłam, ja wezmę to na siebie.
No ale ty miałaś ostatnio przypał, no dobra, już wezmę to na siebie.
No i tak mam przypał, ja, dobra, to moja wina była, ja to wezmę na siebie.
No nie, no to była moja wina.
Dobra, ja już daj spokój, serio.
Dobra, Marti, mama i tak już się domyśla, więc musimy powiedzieć prawdę.
No, to powiedzmy, przecież to jest twoja wina.
Nie, to jest twoja wina.
Moja? Chyba żartujesz, znowu robisz to samo.
Cicho, ty chyba żartujesz.
Mamo!
Tylko spróbujcie mnie!
To jest twoja wina, rozumiesz?
Spróbuj! Cicho, nie!
Nie, no to wiadomo, że masz rację w tym.
O!
No pewnie, że mam.
Hej!
Hej, chodź do nas. No tak, no i wiadomo, no. No nie, no, no tak, no oczywiście.
O, hej. Nie, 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 nie.
Chcesz?
Chcesz? Mamo! Mamo!
Marti, pójdziesz dzisiaj ze mną na imprezkę?
Oj, nie chce mi się.
No proszę, chcę iść z tobą.
Zastanowię się.
Marti, pójdziesz ze mną na imprezkę?
Nie?
No proszę cię, mama mnie nie puści bez ciebie.
To masz problem.
Sama masz problem. Koniecznie zobaczcie nowy serial Praktykanci na kanale Jak to robić, w którym gram szefową.
I napiszcie tam komentarz beksy, a my polubimy wam każdy.